Witam wszystkich. Mamy dzisiaj szesnastego lutego, godzinę trzynastą, akurat równo. Nagramy stan bydła oraz zapytanie, czy sprzedawać sztuki, czy poczekać. Zapasy paszy się kończą, zaraz pokażę co i jak. Teraz zaczniemy od bydła, a ta już wodę wypiła. Trzeba zacząć zaraz obrządzać, bo nie obrządzane. E, tak, mamy tu byczka, wiek około osiemnastu, siedemnastu nawet miesięcy, bo to koniec sierpnia. Od swojej krowy i byka, który tutaj był, nie było, nie było to sztuczne zacielanie. Tak wygląda, nie wiem, ma dopiero, jak mówię, osiemnaście załóżmy miesięcy. Już nie pamiętam, dwudziestego piątego sierpnia rodzony. Sąsiedzi pomagali, wtedy był problem wyciągnąć go, bo to była krowa B B. Co prawda nie stuprocentowa, ale taka siedemdziesiąt pięć. No już był problem właśnie, krowa była okrągła. No tak wygląda. To się zdążył umazać, no ale mniejsza o to. No tak wygląda byczek. No i to jest swoje, swojej krowy i tak się zastanawiam się, czy sprzedawać już, czy poczekać ze sprzedażą. Trochę się pasza kończy, czy lepiej dokupić. Tu mamy drugą sztukę, to jest najstarsza na stadzie. No, tu na oborze, bo Galway jest starsza. To jest jałoszka z dwudziestego trzeciego. Wiem, że się urodziła tego samego, co było Zielone Agro Show w Łęży. W nocy się rodziło o czwartej. Wiem, że już es em es-a dostałem się, jałówka odcieliła. Ja w robocie byłem. E, także mi nie było przy porodzie. Przy tamtym to trzeba było pomagać, wyciągać. No i co o niej? Ona to była to po swojej krowie. Może pamiętacie, taka była krowa, co tam roku. Ta szarole z, z cementalem, taka krzyżóweczka. No i to ona zacielana angusem była. No to ona ma dwadzieścia jeden miesięcy. No coś koło tego, tak. No i tak wygląda. To ona jest dosyć niziutka, tak. Do piersi, klatki piersiowej sięga, nie do piersi. Jak to po angusie mała, tak. Ja tam uważam, że angus jest mały. No nie jest to duża sztuka. No Galwaye też są coś podobnych wymiarów. No i tak. Tu mamy trzecią sztukę. Pochodzę z Mazowsza, powiedz. Tutaj mam dziewiętnastą, dziewiętnastą miesięczną. Ona trochę chudsza jest. No ona była kupiona na odpajanie mlekiem. Jeszcze filmiki jakieś tam są o niej, jak młodsza była. No nie daje się nagrać. No tak wygląda.
No tak pasione sosami, wiecie, wiecie czym. Jak to wygląda pasienie, bez kiszonek, na sianie i tam drogich dodatkach paszowych, tak? Liczyłem też sobie w domu, ile kosztuje mnie, to może też nagram o tym filmik, jesteście ciekawi. Coś, no i tak. Chodzi tak, te trzy sztuki do sprzedania. No ta już można by, można myśleć, że tak, dwadzieścia siedem miesięcy, pytanie rośnie. Mam nadzieję, że jeszcze tyje i tak sobie myślałem, że poczekać do czerwca sprzedaży. Czy lepiej teraz sprzedać, a nie kupować na przykład teraz osypki? Bo jeśli bym sprzedał te trzy sztuki, to już bym nie musiał kupić osypki. A ja jeszcze zostawię samo z siebie, muszę kupić paszy. Pełnoporcjowej przynajmniej. No i zboża też raczej muszę dokupić, bo trochę będzie mi brakować. To koncentraty to wiadomo, że muszę kupić. No to trochę byczek. Uważam, że może do dwóch lat by dobył tej masy, tak? Może nie jest za duży, nie wiem. Ocencie, wypowiedzcie się. No tak wygląda. No tutaj mamy to grzbietkę, co kupiona na wiosnę była. No i te cielaki, co ta rękę mi złamała, no i ta razem z nią kupiona. To były kupione też pod koniec czerwca. Tam, nie wiem, dwudziestego pierwszego pewno pogotowiu, coś takiego. I tego dnia właśnie w środku sianokosów kupione na szybko. No i to chyba był błąd. No ale przynajmniej fajne sztuki za trzy siedemset takie odpojone były. One ogólnie u mnie schudły. No teraz już chyba poprawiły, nie? One były bardzo ładne takie. No i co? Idziemy, nagramy. O piesio, nagramy przy okazji, jak wyglądają tamte dwie. Nie będziemy do nich wchodzić, ale nagramy. Mamy zimę. Zamarznięte. Inaczej niż ostatnio. Teraz by było ładniej nagrywać obrządki. Te przebywają w tej wiacie. Ogólnie tak, tym zastawiamy. Ale to ogólnie myślę, że trochę to bez sensu. I mi ciepło. O, ta blandeka, worki wystarczają. Patrzcie, kury weszły, siedzą. No i mają tutaj obielone. Tu mają chyba szesnaście metrów kwadratowych na dwie jałówki, które roku nie mają. Także myślę, że tu ciasno nie mają. Nie wiem, czasem się nie bydłuje. Pewnie ta starsza. Jakby się bydłowała, tu jakby było, to kury dlatego siedzą. Coś mi się czuje, że już się bydłuje. Tam grzbietka się bydłuje już. Nie wiem u nas, nie pamiętam z którego. Myśmy kupili w kwietniu, to marcowa na pewno. <clears throat> Także rok by miała. No ta trochę, że młodsza jest. Tu taka jest grzbietka z H F-em, ta bez papiera. No, że nie jest stuprocentowa, ale też ładnie wygląda. A niech nie będziemy tam na krowy zakładać. Ogólnie fajnie by było, żeby jedna krowa została na mleko. Dla siebie, ewentualnie do odpojenia cieląt, to by było super. Bo lżej na mleku od krowy odpoić ogólnie bym powiedział, bo jeszcze o tamta maleństwo trochę była odpojona na krowim mleku. Niewiele, ale była.
Trochę worek mlekopanu i od krowy mleko i tyle. A była kupiona jako tam tygodnióweczka, coś takiego za pięćset złotych. No taka trochę brakowa jałoszka. Na pewno nie okazja, tam pięćset pięćdziesiąt złotych. A ta odpojona, co nic nie trzeba było, tysiąc złotych. To chyba bardziej okazyjnie się trafiła ta za tysiąc. Bo ile mniej pracy i miesiąc, szybszy obrót gotówki, tak? Worek mleka, nie wiem, tam sześćdziesiąt coś złotych, no i te praca, tak? Krowie mleko. No ale może trochę taniej wyszła, pewnie powiecie, ale ogólnie ona słabsza jest, widać, że mniejsze ciągle. Więc nie wiem, czy dobije te pięćset kilo przy sprzedaży. No cóż, idziemy do Galway. Tylko trzeba by najpierw piesy zamknąć. Chodźcie piesy. Psiu, psiu. Chodźcie piesy. Patrzcie, jakie psy się słuchają. Chodźcie. Ogólnie w tym roku to się wszystko kończy, wszystkie zapasy. Tu kiedyś pamiętacie, że śruta była i jej nie ma. No, drzewo też na opał się już kończy. No to idziemy teraz do Galway. Cóż mogę powiedzieć? Ten ogrodzenie, które jest, troszkę jest przysłabe dla Galway. Jak widzicie, tam są opony, trochę na wzmocnienie. Wkopane są dwa kołki, dosłownie trzeci słupek i płotek, i opony przywiązane, powzmacniane. Ale one nie tyle co uciekają, bo z tym problemu nie ma, tylko po prostu się czochrają i łamią. A boję się, że jak to bydło będzie miało możliwość wyjścia, to wyjdzie. Bo ogólnie one są spokojne. Ale wiecie, jak to byk przy jałówce. Normalna rzecz. Tutaj mamy, jak widzicie, parę kołków do grodzenia, tak, przywiezione. Może na wiosnę, jak się uda, będziemy coś działać, no trzeba. Tu woda widać zamarzła, ale od rana to i tak nie jest źle, o. Ręką nagniatam, to nie jest źle. Nie trzeba siekierą jak rano rąbać. No, byczki wyglądają tak. One są czerwcowe. To jest dwadzieścia miesięcy. Są mniejsze. No są mniejsze od tej. Bo te sięgają po pępek. To są, no są mniejsze od jałówki. Tylko też mają krótkie nogi. No zobaczymy, tak? Nie będę tam zachwalał, bo to nie w tym rzecz. E, tak. E, odpowiedź na ten komentarz ostatni, co był. Ja nikogo nie zachęcam do trzymania galei. Po prostu jak mówiłem, powtórzę, bo są nowi widzowie. E, póki nie sprzedam, się nie przekonam. Tyle w temacie. No. Muszę zobaczyć, jak wyjdę na tych.
Policzyć sobie, to wtedy wiedział, bo to bardziej mnie to bardziej tak, mnie to nie interesuje, żeby był duży, mnie bardziej interesuje, ile z niego zostanie ogólnie, tak? Tylko na tym bym się skupił. Na ilości włożonych pieniędzy w niego, wyciągniętych. Na obrót pieniędzy mnie to interesuje, bo ja muszę z czegoś żyć, utrzymać rodzinę i utrzymać gospodarstwo. Ogólnie, a z tym jest problem, więc no dużo powiedzę, że albo to nie, jak to tam już nie będę tam mówił, jak mówię na mnie, bo nie umiem w stanie finansowo wyjść na plus. No nie umiem. Przy tym zakupach wszystkich, budowach, no wiadomo, że człowiek nie da rady wyjść na plus, pracując na praktycznie najniższą krajowo, bo ja tam praktycznie najniższą krajowo pracowałem, bo też tam miałem, miałem trochę niższe stanowisko w tamtym roku, no i wychodziło, że co? Jakbym zarabiał powyżej czterech tysięcy, no to byłoby ok, a tak brakowało mi do czterech tysięcy, bo ja dużo na L cztery byłem, ze względu na zdrowie, więc nie oszukujmy się, zarabiając praktycznie najniższą krajowo, pracując sześć dni w tygodniu, ciężko też czas na gospodarstwo znaleźć. A mi właśnie zależy, żeby było może, hmm, wszyscy mówią, że mniej sztuk, a lepiej. A ja uważam tak, więcej sztuk, a obrót gotówki. Na tym się skupił. Bo jednak ja nie jestem w stanie też y, odpajać cieląt, poświęcić temu czasu, siły, zdrowia. Że teraz idę na operację znowu, to jest miesiąca, to za kilka dni. Nie wiem, co po tej operacji będzie, ale po ostatniej przez miesiąc czasu to ja tak praktycznie no siedziałem, tak. Trochę nie miałem chęci chodzić, trochę też tak no zleniwiłem się przez ten czas, kondycję na pewno straciłem teraz. No ciężko jest, no ręka już dochodzi, tak. No nie jestem na żadnym teraz zwolnieniu nic, tak, więc powoli trzeba pracować na gospodarstwie. Ogólnie, żebym pracował, to miałbym zwolnienie. Ogólnie pracować nie powinienem, no ale trochę trzeba, no życie, tak. Wiadro noszę w jednej ręku i tyle, tak. Pomniej ja się nosi i tyle. Pójdziemy teraz do krów. No, idziemy. Mamy dzisiaj dosyć ciepło, ale woda dzisiaj nie, nie topi się. Wczoraj się chyba topiła bardziej. No my tak co, pracujemy, no tam trochę się jeździ. Ja ogólnie mam teraz, no jak to mówię, zero odporności, więc ja cały czas choruję. Cały czas przeziębiony jestem, no ale trochę gałęzi przywozimy. No mamy. No nie jest to najstarszy osobnik, bo najstarsza to jest ta czarna krowa. Byk jest młodszy, ale to oni są w podobnym wieku, ogólnie tam parę dni różnicy, majowe. Nie wiem, dwudziestym pierwszym. No. Tak to wygląda, tu mamy krowę. To mamy byka. Szopkę rozwala. On to się bardziej przepycha, nudzi mu się. Czochra się. No już ten to rozwala.
Widać, jak wypchnięte ściany. Tam z staku wypchnięte. Trzeba to wszystko poprawiać. No czekam, że obornik się wywiezie. Obornik będziemy na łąki wozić. Myślę, że starczy obornika tak cienką warstwą dać na trzy czwarte areału na wiosnę. No z nawozami to różnie wyjdzie, nie wiem. Może się uda, może nie. Zależy, jak ja to finansowo się zepnę w marcu. No i tyle, tak. Tutaj mamy dwie jałoszki. No to są tegoroczne, lipcowe jałoszki. No i tak. O, patrzcie, wodę wypiły wszystko. Tu mamy właśnie krowę, ta jest trochę mniejsza. No krowy są chude. Kiedyś jak dostawały granulat, no to były grube, no ale zrezygnowałem z granulatu, no bo nie jestem w stanie teraz finansowo spiąć się. Ale dostaję za to lepsze siano, teraz mogę powiedzieć. Lepsze siano dostają, bo dostają siano e, tam, gdzie była ta mieszanka gorzowska z trawami, tam taki późny ten drugi pokos to tak zmógł. One teraz obecnie jedzą. No i zjadają dobrze. Co do żywienia więcej. E, tutaj mamy łąki w koło. No i szczerze mówiąc, mam trochę tych łąk od ludzi, trochę dostawałem. Mam problem po trzech latach trzymania Galloway. Nie chcą mi jeść siana z tych właśnie łąk. Najgorzej to właśnie przy tych łąk nadrzecznych. Co tam jest trawa równodotacyjna, ostra co prawda, tego nie trącą. Idzie do ścielenia teraz właśnie, nie mam czym ścielić, no to tym się ścieli ostrą trawą. Nie chcę jeść. Ogólnie e, gałązek już też nie jedzą, ale na początku jak na jesieni przywoziliśmy do rąbania te właśnie z łąk krzewinę, to nawet korowały, mimo że miały zieloną trawę, ale tu z tych łąk właśnie tutaj nie chciały bardzo jeść. Trochę ich właśnie zmuszam do jedzenia takich łąk właśnie naturalnych, nie chcą jeść. Sianę na polach jedzą, no nie chcą, no kolki widzę się znudziły, nie jedzą już. Może raz się przywiezie, no i na koniec będzie w, w tym sezonie. Trzeba łąki może podciąć ogólnie, żeby było lepiej kosić, bo nowa kosiarka osłony nie, nie podokaszam, tak? No u mnie działki sami wiecie, jakie, że ciągnik z rotacyjną szerokości potrafi się nie zmieścić. Różnie to bywa. Jak się jak krzaki podetnie, to, to tak dwa, trzy pokosy potrafi być już łąka szersza, tak? Więc czasami to wychodzi na plus, tak? Łatwiej manewrować w każdym bądź razie. Dlatego to jest odpowiedź, czemu na przykład nie ciągam sobie kostki i od razu przyczepy za nią, bo nie jestem w stanie wymanewrować. Są tak słabe, słabe umiejętności kierowcy z mojej strony, że nie jestem w stanie. W stanie mam problem z ciągnikiem z prasą zawrócić. Samozbierającą jeżdżę tylko tymem, po sześćdziesiątku nie jestem w stanie zawrócić. Brak umiejętności. Nie mam siły tyle, umiejętności w ogóle. No tak wyglądają jałoszki, wracając do filmu.
Zobaczymy. Taka przyszła mi głupia myśl. Zrobić ogrodzenie, ale ich nie odłapiać. Zostawić ich tutaj z krowami, ale kurde, zacielanie bykiem ze swojego gospodarstwa chyba to jest zbyt, zbyt zła decyzja, tak? Się boję, że będą cielaki zdychać. No ja wiem, że może tak się nie powinno robić, no ale wiem, że jedna mi starsza osoba powiedziała, że kiedyś tak robili, że no, no nie wiem, ja tam w sumie może, żeby przynajmniej nie obrażajcie tej osoby, jak powiem tak, bo mi chodzi bardziej o to, że tak mi powiedziała, bo kiedyś jak był baran, to do, do tych owiec, nie? No tak nie było dużo, to, to potrafili puszczać, nie wiem, czy to dobre. No właśnie, a krowy też pewnie tam, jak kiedyś tam jeden byk na wsi był, czy coś takiego, to potrafiło być. I nie wiem właśnie, to możecie mi doradzić, czy zrobię dużo, bo płotek zostawię. No bo jak zostawię ich trochę później, to się boję, że może byk zacielić. A byk jest ich ojcem. I nie wiem, czy co o tym myśleć, tak? Także krowy pokazane. Idziemy teraz zasoby paszowe. Pokażę wam. Tak, jesteśmy właśnie już tu, gdzie mamy paszę. Co mogę powiedzieć? Tak, tu zrobiłem, no zrobiłem śrutę. Wczoraj nie robiłem. Tydzień wcześniej robiłem. I później w środę coś takiego. Już nie wiem. No i ileś dni temu robiłem, widać, że ubrane. No i śrutownik mi łożysko się rozwaliło. Nie wiem, tam trzeba tę szajbę wyjmować, nie? I z tego co wiem, tam nie ma części do tego, bo to już było kiedyś dorabiane, trzeba na tokarza, no i trzeba będzie coś kombinować. Mam tu drugi, ale trochę inny i nie wiem. Nie, mama mi mówiła, żeby lepiej tego zrobić, bo tu jest przykręcony, a tego trzeba będzie od nowa więcej roboty przykręcać. Będzie się... Myślałem wcześniej, żeby tamtego wziąć. Nie wiem, tamtym nie robiłem, to dostałem, można powiedzieć, za darmo. Jedna rodzina się do miasta zabierała, no i chcieli, żeby to pozbyć się po prostu z budynków. No i dostałem za darmo. To nie ja, to rodzice jeszcze dostali. Wtedy ja jeszcze nie gospodarzyłem i tak stoi tyle lat. Parnik dostaliśmy, taki wiecie, ten do, na węgiel, nie? To był dobry, dwa lata temu, nie, w tamtym roku w zimę. Ja myśmy go przenosili, patrzymy, a to cały się rozsypał, przerdzewiał. Także też trzymanie na lato też wychodzi bokiem. No i widzicie, tu macie przy okazji, zobaczę, możecie, z czego jest zrobiona śruta. Dodatki, jak to wygląda. Bo to było raz już wybierane. Tu mamy owiec sam.
A to mamy miksturę. No trochę zmieniłem skład na uboższy śruty. Trochę zmniejszyłem koszty. Jeśli chcecie tam wyliczenia, to mogę nagrać na drugim filmie i to się wypowiem. Ja tam, to, że ludzie krytykują, to tam trochę już, no tam wiadomo, nawet nie będę już reagował. E, trzeba otworzyć, aby światło zaświecić. E, ja robię jak umiem i tyle w temacie, tak. E, tutaj tak, co do paszy, tutaj mamy koncentrat i śrutę sojową, rzepakową trzeba kupić, akurat się skończyła. Dodatków to mi starczy, poza e, trzeba kupić śrutę mm, rzepakową. No i sojowej pewnie też trzeba woreczek kupić, dwa rzepakowej i sojowej. Worek koncentratu to już by będzie na koniec zboża. To też mam te wszystkie dodatki, to już mam. Ten Dolfot się skończył. I coś jeszcze jest. Witaminy mam, to nie trzeba. Tu mam e, muto. No ogólnie muta już pewnie więcej nie będę kupywał. Chciałem zobaczyć, jak to wygląda, bo tak. Nie zamówiłem tony, tylko trochę. Ogólnie kiedyś i lucernę granulowano próbowałem, to nie chciały jeść. Na przykład jadły, ale trzeba było mieszać z wysłodkami. Same nie chciały. Za bardzo tak jak przypalona mi chyba trafiła się. To też takie dosyć. Do samego za bardzo nie jedzą, tak? Nie wiem. Muto tam ileś ma białka. Ale ogólnie chyba śruta słonecznikowa wychodzi taniej. Ona tak wygląda. I o, jest to super. Ona ma, już nie wiem, tam trzydzieści sześć, trzydzieści dwa. Coś podobnie jak rzepak. Białka? Mogę się mylić, nie pamiętam. Trzeba by gdzieś na woreczku spojrzeć, patrzcie. O. A to to myszy tak zrobiły. Także białka mamy trzydzieści pięć, włókna max. Ogólnie tutaj na woreczkach jest inaczej niż w internecie, to też zwracajcie uwagę na parametry. <clears throat> Tu mamy wysłodki kupione, akurat nie malasowane. I tak mieszamy te trzy rodzaje. Ogólnie zaletą muta, że tu mamy worek, nie wiem, czterdzieści kilo? Chyba czterdzieści. I patrzcie, że prawie czubaty, a tu ubrane coś było. Słone, a słonecznika pół. Prosto objętościowo jest go dużo. To jest jęczmienia, tak? Jako. A to ze słonecznika. Ale lepiej jedzą. Wysłodki chyba zrezygnuję. E, bo bardziej mi trzeba coś białkowego. E, ogólnie Na, przejść na e, słonecznikową, ale trochę drożej wychodzi. No ale białko mam, tu nie mam. Tu mam włókno, e, tu mam włókno z białkiem. Nie wiem, czy dobrze mówię, możecie radzić. Tutaj mam, no jak mówiłem, tu mam trochę pszenżyta. Już pszenżyto mi się tam w garażu nic nie mam, tylko to co tutaj, także mi się pszenżyto kończy. Pszenżyta dużo nie mam. To nie wiem, tak sto kila, sto pięćdziesiąt, dwieście, dwieście. Tu mam trzysta, trzysta kila mam pszenżyta. Tu mam ze sto pięćdziesiąt kila kukurydzy. A może dwieście? Nie, sto pięćdziesiąt, bo jeden worek na pewno wzięty był. No, tu mam kukurydzę od rolnika, też kupowałem na jesieni, była tania. Mogłem kupić, ale jak to ja? A, trzeba pieniądze oszczędzać, nie kupuję. To była głupota. No ale też teraz robię źle jedną rzecz, że daję zbyt bogate jest śrutę. No i tyle, mamy owsa, tu mamy swój owiec, trochę przewożony workami, bo nie było gdzie. Chciałem tak ciągnikiem wyjechać, trzeba było przenieść. No i tak, a tu mamy tak, otręby e, żytnie, pszenne, tylko dotknę pszenne. Tu mamy pszenne otręby. I tak, zakup otrębów, żytnie jedzą gorzej, pszenne lepiej, to, to ogólnie moja mama to stwierdziła. No ja chciałem żytnie kupić, bo tańsze. Ogólnie pszennych jest dwa razy tyle, sami zresztą widzicie. To mamy pięćset kila. Eee, nie wiem, tak, chyba tak. Już nie wiem. Nie wiem, trzeba by patrzeć, ile wcześniej kupiłem. Czy po tonie kupiłem? Nie, po tonie. Po tonie kupiłem, bo to cały samochód kupiłem. No, bo były wysotki z kukurydzą kupione, a to był cały samochód, cały składzik. No tak dwie tony. Yy, tak, żeby ekonomicznie wychodziło do mnie, bo mam, że daleko jest, to że to zawsze dwie tony mówię, że jak dwie tony wezmę, to już mam transport gratis. No i, i fakturkę mam już. Nie, nic drożej nie mam niż poza fakturą, na tej zasadzie. Nie wiem, jak tam jest. Wiem, że jak ludzie kupują mniejsze ilości, to mają drożej, ale to wiecie, jak to jest. No niby, jak ktoś mi pisał, że otręby w dobrej cenie były. Wysłodki też, bo wiem, że ostatnio na Facebooku pisałem jedną osobą, że nawet półtora tysiąca u niego z wysłodki, a u mnie tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych. Mają w woreczkach, nie w Big Bagu. W Big Bagu jeszcze taniej. Z dostawą, tak? Tam mam śrutę właśnie słonecznikową i wysłodki. Także śruty słonecznikowej szacuję, że tak do zimy spokojnie starczy. A tamten sezon będzie trzeba kupić. Wysłodek myślę, że też. Otrębów nie wiem na ile, bo nie dawałem jeszcze tak dłuższy czas, to nie wiem. Myślę, że też do zimy, tak do końca roku, o, starczy. Ale owsa to raczej do końca pasienia tych sztuk właśnie powinno starczyć.
I właśnie nie wiem, czy kupywać zboże, czy gotowo śrutę. Tu mam kukurydzę. Ona taka trochę gorszawa, może jakoś, ta to jak lepsza, jakaś taka w kurzu, nie wiem, czy to, że była z mykotoksynami, ale jedzą, na razie nie ma problemu, żadnych biegunek. No i kukurydzę mam kupioną, to była po tysiąc złotych na palecie. Tak gdzieś, gdzieś coś tego, że mam tutaj gdzieś, nie wiem, czy nie osiemset kila śruty słonecznika, to mi wystarczy, ale zboża nie mam. Kukurydzy starczy, yy, owies się kończy pszenżyto, głównie pszenżyto, śruta bez owsa pójdzie, tak? W ogóle teraz zwiększone zostało właśnie dawanie więcej, mm, więcej pszenżyta. I może to był błąd, ktoś powie, nie, myślę, że okej, kukurydzy też więcej daje, także że na równi przynajmniej się skończyło, tak? Na tej zasadzie. No i tak to wygląda. W liczbach to może na drugim filmie, tak, widzę już dwadzieścia sześć minut film będzie miał przynajmniej. Także idziemy teraz do stodoły. Teraz na szybko pokażę tylko zapasy siana. To jest siano z tego sąsieka jeszcze nic nie ruszane. Na razie bierzemy z tego małego sąsieka. To idzie na oborę do jedzenia. To jest z dziewięćdziesięciu pięciu procent z łąk sianych przesiewanych. Tutaj mamy właśnie, to nie jest siano, tylko pszenżyto zwykłe dostają teraz. To nawet widzę, że żyto się akurat trafiło, bo też było żyto. Był jed, jed, siewnik niewybrany i było żyto. Jak było koszone pod koniec maja, to już żyto było wykłoszone. No i takie słabe trochę, wiadomo, w kłosie. A tutaj mamy siano, które jedzą galoje i gorsze z tego wybieramy. Przed... Takie, gdzie tam jest ostra trawa, co palca można skaleczyć, no to idzie do ścielenia. Na tej zasadzie i tak sobie radzimy. Owsiankę mam na oborze, ale tam nie ruszam na razie, bo chcę tu do drzewa się dostać i wygrodzenia mieć z czego bić. Bo tu mam trochę tak materiału jeszcze z rozbiórki do grodzenia. No i tyle siana, także jeszcze siana tutaj myślę, że starczy. Nie ma problemu. Ogólnie teraz mi potrzeba więcej siana dla Galway niż dla sztuk w oborze, tak? Mam siedem Galway i osiem sztuk w oborze. Więc więcej idzie na Galway, bo tu dostają śrutę słonecznikową, a ona jest włóknista i poza białkiem nie trzeba dawać siana. Także można by na przykład siana zrezygnować, bo włókna by miały i można trochę kiszonek dodać. Super sprawa by było, żebym sam kiszonek nie zrobiłem.
I teraz pytanie, czy mi się uda zrobić na wiosnę, bo to jednak wiecie, kiszonki to też bym, żeby myszy mi znowu nie zrobiły dziur, to bym narobił kiszonek. Myszy nie zrobiły dziur i ptactwo. To by było super. Wtedy mi ptactwo zrobiło dziury, no i było sporo odrzutu. Zawsze mniej odrzutu mam z siana, bo jak siano nie zjedzą, to pościelą, na tej zasadzie. Także chyba skończymy filmik. Także może możecie mówić, co tam chcecie nagrywać. No bardzo teraz nic nie nagrywałem, bo tak. Jeździmy tylko tam do lasu po gałązki. Obrządki i tyle. Ja to więcej nie ma co nagrywać, tak? Zimno się zrobiło, wygrodzeń nie robimy, bo myślałem, że będę robił wygrodzenia, a to ziemia zamarzła i nie można kopać. Także na tyle w filmie, trzymajcie się. Na tle Ursusa. Cześć.